Budżet tegoroczny jest realizowany zgodnie z planem, tak jak zostało zapowiedziane. Są, mamy, wyraźnie obserwujemy wzrost dochodów budżetu przede wszystkim. To są skutki przyjęcia ustaw uszczelniających system podatkowy. W przyszłym roku te działania będą jeszcze bardziej widoczne, bo mamy kolejne ustawy przed nami, szczególnie ustawa o Krajowej Administracji Skarbowej, która no, spowoduje, że działalność służb celnych i skarbowych dużo będzie, dużo będzie bardziej skuteczna niż dotychczas. A ten budżet na rok przyszły jest też budżetem stabilnym. Będziemy zresztą za kilka dni nad nim pracować w Sejmie i w szczegółach ten budżet omawiać. On przewiduje no, ambitny wzrost gospodarczy na poziomie trzech i sześć dziesiątych procent. On przewiduje zapewnienie środków finansowych na najważniejsze programy społeczne, które są realizowane przez rząd pani premier Beaty Szydło. Przede wszystkim mam na myśli program pięćset plus, dwadzieścia trzy miliardy złotych w tym, w tym budżecie. Darmowe leki dla seniorów to jest ponad sześćset milionów złotych. Również te środki, które są niezbędne na uruchomienie programu mieszkaniowego, to jest nieduża kwota, jeśli chodzi o budżet, dwieście milionów złotych na, na sam start programu, ale to nie znaczy, że to są wszystkie środki. One to będą środki, które przecież będzie Bank Gospodarstwa Krajowego, nie tylko środki budżetowe, ale również te, które będą przez inne podmioty uruchamiane, w tym samorządy, w tym wkład w postaci nieruchomości, czyli działek należących do Skarbu Państwa. Nie ma dzisiaj żadnych powodów, żeby kwestionować stabilność polskich finansów publicznych.
Specjaliści mówili, że już samo dojście Prawa i Sprawiedliwości do władzy spowodowało, że szara strefa zaczęła topnieć, natomiast PiS bardzo mocno zapowiadało, że będzie tą szarą strefę likwidować i rzeczywiście mamy pakiet paliwowy i, i, i inne tego typu działania, ale jakie tego typu działania będą na przyszły rok planowane? Czy na przykład ta reforma systemu podatkowego ma szarą strefę zmniejszyć?
W pewien sposób tak, bo y, oczywiście dzisiaj, y, szczególnie w tym wymiarze tak zwanych umów śmieciowych, które dzisiaj są sposobem na uciekanie od płacenia niektórych świadczeń, y, no może nie tyle podatków, co, y, co innych świadczeń, y, świadczeń zdrowotnych czy, czy emerytalno-rentowych do budżetu, y, szeroko pojętego budżetu państwa. Bo to są budżety oczywiście stosownych instytucji. Wprowadzenie jednolitego podatku spowoduje, że po prostu nie będzie już opłacało się, czy, czy nie będzie celu w tym, aby omijać umowy o pracę. Więc w tym sensie tak, chociaż ta reforma podatkowa dotycząca podatków płaconych przez obywateli czy przez osoby prowadzące działalność gospodarczą, ona nie ma na celu jakiegoś zwiększenia wpływu do budżetu, raczej zakłada, że te obciążenia budżetowe będą dużo bardziej sprawiedliwie rozłożone niż dotychczas. Podatki staną się po prostu rzeczywiście z podatkami progresywnymi. Dzisiaj nie zawsze tak jest. Dzisiaj często jest tak, że im kto więcej zarabia, płaci tych podatków relatywnie mniej, czy tych obciążeń, które na rzecz Skarbu Państwa są ponoszone. Natomiast są inne działania, które w tej chwili zostały wdrożone, a które jeszcze nie działają. Mam na myśli chociażby wprowadzenie elektronicznego rejestru faktur vatowskich. No to jest coś, co spowoduje, że dużo trudniej będzie oszukiwać na, Na vacie. Została powołana specjalna spółka celowa, która przygotowuje dzisiaj te rozwiązania informatyczne. One w przyszłym roku powinny ruszyć. Ten, ten system powinien zacząć działać. To jednak radykalnie zmieni sytuację. Mamy nadzieję, że również te przyjęte już ustawy, wspomniała Pani o pakiecie paliwowym, ale również przyjęcie klauzuli o unikaniu opodatkowania, to jest coś, co przyniesie dobre efekty. Przecież wiadomo, że te efekty nie przychodzą z dnia na dzień, to jest, to jest pewien proces. No i przede wszystkim przebudowa, przebudowa służb skarbowych i służb celnych. Ona ma spowodować, że ci, którzy dzisiaj uciekają od podatków, a są do tego znakomicie przygotowani, bo dysponują dużym aparatem prawnym, wyspecjalizowanym również w tym, żeby wykorzystywać nie, nie tylko luki, ale wprost łamać prawo i obchodzić to, to prawo, że tym będzie po prostu dzisiaj, będzie od, tej, od czasu tej reformy będzie trudniej. Będzie wyspecjalizowana służba, która będzie tego typu działania uniemożliwiać. Więc to wszystko musi przynieść efekt w postaci znaczącego wzrostu dochodów budżetowych. Zresztą ten wzrost jest prognozowany już w nowej ustawie budżetowej.